Cześć! Dzisiaj jesteśmy kolejny raz na łowisku Dolina Olesnikowa. Teraz mamy numerki 4 i 3. Będziemy rozstawiać niedługo wędki, a ja się muszę przebrać, bo byłem na meczu. Wygraliśmy 9-4 KS Ursynów. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, sub, dzwoneczek i komentarz, a ja szybko lecę się przebrać i pomagać tacie. Teraz właśnie robię zanętę. To będziemy pierwsze wsypywać, czyli zioło prezesa, a potem takie ziarenka zioła prezesa też. Tak wygląda moja zanęta po mieszaniu. Trochę z tym przesadziłem, ale trudno. Tata postanowił zrobić eksperyment, przetestować nową firmę Massive Bites. Oczywiście rozmiar 18, bardzo śmierdzące. Tutaj mamy sosik taki. Oczywiście ta sama firma, żeby lepiej śmierdziało. I mamy tutaj pelecik, dwunasteczkę od pana Jacka. Będziemy robić tatę zanętę. Oczywiście tata też będzie na zanęcie jeszcze słodkiej.
Bass in your face.
Teraz robimy kolejną zanętę Salty Squids.
Założyłem kulkę zioło prezesa i na końcu haczyka założyłem taką specjalną piankę, która pozwoli nam, że nasza przynęta będzie opadała leciutko na dno i nie zaczepi się na myłu.
Give it to me like.
Tata pierwszego karpia właśnie złowił na nową przynętę. Właśnie go wam zaprezentuję. Nie wierć. Teraz jem smaczne jedzonko od tatusia, oczywiście keto, tłuste. Złapał amura. Witam was z rana. Jak nie widzieliście, była pełnia i też była w nocy mgła. Niestety przespałem całą noc i wam opowiem, co mój wujek i mój tata mieliśmy. Zacznę od wujka. Wujek złapał w nocy dużego amura 16 kilo, karpia 10 kilo i dwa sumy po 4 kilo. A tata złapał na moją wędkę, przypominam, że spałem, karp koli. To jest bardzo fajna ryba. Nigdy takiej nie złowiłem, ale chciałbym jeszcze dzisiaj może złowić dzisiaj. Tata łapał na przynętę zioło prezesa. Tata złapał karpia pełnołuskiego, normalnego i amura 12 kilo.
Przynajmniej godzina 7:30, 6 godzin łowienia. Może coś nam się uda złowić dzisiaj jeszcze. Słuchajcie, słuchajcie, właśnie w przeciągu 30 minut dwie ryby. Jesiotr, tata i duży karp pełno łyski po 10 kilo. Z nami ryby pracują na zawsze. Pamiętajcie, przyjeżdżajcie tutaj na Dolinę Olesnikową. Mamy karpia. Ja myślę, że to jest taka sama wielkość jak u wujka. Grubasek się złapał, łysy i ciężki na mojego taty, ale ja muszę go podnieść, bo to jest lekkie jak piórko. Ponownie mamy rybkę, amura. Pamiętaj, zioło prezesa. Poniosę go. Kolejna ryba, nie podajemy się, karpik. Kolejny karpik.
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is